Ciekawe, gdzie ta dróżka prowadzi. Może mógłbym gdzieś tam przejść tędy. Zmienię osłonę. Uciekam. No idź dalej, idź. Bo jestem mocno obity. Juuu. Jump. Jumpy czy jump jump. I co, już nie ma helikoptera? Dobra. Tutaj już mam mniej więcej plan, bo już któryś raz to gram. Ale nie do końca. Na początek będę tutaj zdejmował tego policjanta. Tylko muszę poczekać, aż podejdzie. Trochę tutaj. I buncyk krzy. Karczyk złamany. No, przepraszam pana, ale takie życie. Co tutaj leży? Nie, nie będę zmieniać broni. Pewnie mam mniej amunicji. I chwila, co to za proszki tutaj leżą? Chyba czysto. I tutaj mógłbym przejść kawałek na instynkcie. Ale nie może to być za duży kawałek, bo nie wystarczy mi instynktu. Dobra. Może teraz mi wystarczy instynktu. Żeby sobie przejść po prostu.
To pewnie jakiś były żołdak. Kojarzysz mojego kuzyna Antoniego? Chłopak leczy takich gierojów, co...
<laughs> Nie zauważyli mnie. No to tym razem mi się udało. Hmm. <laughs> Jakiś... Jak, jacyś zjarani goście tutaj są. Śmieszne.
Nie wiem, czy oni będą chcieli mnie atakować, czy... Spróbuję niepostrzeżenie tutaj przejść. Hm. Pierwsza pomoc. Uleczyłoby mnie, no właśnie. Imprezka. Gdzie mam iść w ogóle? To jest pierwsze pytanie. Nie wiem.
No proszę. Źrenice jak z kreskówki. Pieprzyliście się po samym.
<laughs> Ale trawy.
Wiecie o tym, prawda?
<laughs> Dobra, tam jest jakieś przejście.
Czy po wszystkim?
Mogę tutaj obok o nich przejść. To, że trzymam wazon, to, to nic nie znaczy. Dobra.
Jasne, stary, chodź śmiało. Nie wierzymy we własność prywatną, więc co moje, to twoje. A, a, no, no wiesz, ponieważ działasz w ramienia Babilonu, może machnie jakiś...
Hm. Nie wiem. Tędy spróbuję przejść. Dobra.
Wszyscy jesteśmy niebezpieczni. Pod tymi ciuchami każdy z nas jest zwierzęciem, a nasze zwierzęce serca pompują tę samą krew.
<laughs> Słuchaj tego. Jeden ćpun.
To ja poproszę nakaz.
Chcę posłyszeć historyjkę.
Ale czekaj, to jest...
Kurde, ktoś tutaj idzie.
Czy to nie ten... No. Gość był tak zrobiony, że nawet tego nie zauważył. Co do cholery?
Nie, musiałbym się.
Ja cię czterech gości. Bym musiał ich wszystkich zabić chyba.
Nie, no tutaj to prawie norma.
Spróbuję. Także Q.
Czemu to tyle? Ilu naszych goni tego ciecia?
Nie.
Sześć jednostek. Cholera, puściliby nas do domu.
Dobra, to ich zabiję po prostu wszystkich. Bo widzę, że się stąd nie wybierają.
I po co? Przecież w tym domu i tak nikt nie czeka. Miałem kiedyś kota, ale zdechł.
No, to będę musiał ich zabić. Jakbym miał instynkt, to bym mógł po prostu chyba przejść, ale... Spróbuję, może nie, nie, nie wezmą tych żadnych gości innych. Nie mam też gdzie się ukryć. Ale dobra, spróbuję. Raz się żyje, nie? Dobra, uciekaj, uciekaj. Wezwij windę.
Już? Udało mi się uciec? <laughs> Udało mi się uciec. <laughs> No i dobra, no i koniec. A co to będę się motał? <laughs> Lol. Łatwiejsze niż myślałem. Ta część przynajmniej. W niektórych momentach to tak długo się ten motam, żeby przejść. Także jedziemy dalej windą. Co mnie teraz czeka? <laughs> Dobra, około chyba czwarte podejście. Spróbuję tym razem przejść jakąś tą misję. Wiem, zobaczyłem, że tutaj też są drzwi. To chyba będzie trochę łatwiej się przedostać. Dobra, tego zabiję po prostu. Do kuba chcę go wziąć. Podnieść go. I do kuba. No jakże. Kubo jest najlepszy. Po co tutaj te kuby stoją tak w ogóle? Ciekawe. Jakie mają zastosowanie w takim normalnym tym. Także widzę, tutaj jest drugi kubeł. Świetnie. I tutaj nawet dobre mam przejście. Bo tam większość sobie przeszło. I jakbym teraz tutaj się udał w ten tłum. Chyba by mi się udało. To mi się uda, znaczy. Uruchom semafory kolejowe. No ale po co mam zobaczyć tu? Aha. Dobra. Co mam teraz robić? Uruchomić semafory kolejowe miałem. Ściszę sobie trochę. Chwila, gdzie jest mój cel? No. Tam. Dobrze.
I tam jest zablokowane przejście, rozumiem.
Chwila, dworzec...
Hmm.
Zaraz, zaraz. Telewizja...
Kurde, nie mam instynktu.
O, cześć. Co u ciebie?
Nie wiem, jak mogę odzyskać sobie ten instynkt. Hm. Bo to muszę się dostać... O, chwila. Odrastał ten instynkt. Jak się tutaj ukrywałem? Nie. Hm.
Cześć, skarbie.
Nie wiem, kiedy mi on rośnie.
Nie dam rady.
Jak wiesz, to możesz mi napisać w komentarzu. Muszę tam się na górę dostać.
Chyba go znam.
Kurde, nie przejdę. A może? Chyba mi się udało. Chwila. Spróbuję tak, żeby mnie nie zobaczył ten policjant. Butelkę zawsze dobrze mieć. I świetnie. Udało mi się wtopić w tłum i przejść przez tamte przejście na schodach.
Halo?
Tutaj mogę podejść, żeby się ukryć chyba też.
Hej! To ty zabrałeś z komisariatu ostatniego pączka?
Nie. Zostaw mnie.
Cześć, Brenda, to ja. Tak, wiem, że są w biurze. Ja
Mm, chyba z drugiej strony trzeba tam podejść. Tak mi się zdaje.
Musisz ich czymś zająć. Nie, spokojnie, tak?
Zawsze miło widzieć kogoś w mundurze.
Dobra.
Co za koleś?
Stoję w tłumie.
Słuchaj, nie dam rady dojechać.
No idźcie sobie stąd, o co wam chodzi?
Nie.
Co się mi tak przyglądacie?
No, siedzę na dworcu, więc sam będziesz musiał sobie zrobić obiad.
A to tłum do czego w sumie? Tylko tak sobie stoją ludzie. Wszędzie po polsku gadają, nie wiem, czy to dobrze. Mogliby wprowadzić jakieś kwestie w innych językach. Ale tutaj znowu zejście, no i ja nie rozumiem, jak ma się tam przedostać. Hmm.
Tutaj są drzwi chyba.
Słuchaj, kazali nam zamknąć cały dworzec. Robią jakieś śledztwo w sprawie morderstwa. Tak, już zamknąłem wszystkie tory. A mnie się wydaje, że oni tak mogą. To przecież policja. Czego ty ode mnie chcesz? Ej, to ja tu nadstawiam dupy, tak?
Za...
Chcesz się na kogoś powydzierać, to zadzwoń do ratusza, bo ja tu mam na głowie czterystu wściekłych pasażerów.
Dlaczego masz skończy rozmawiać?
Kutas!
Wyrażaj się, człowieku. Dobra. Już porozmawiałeś? To do kubła. No co? Nie ma tutaj blokowania tramwaj. I schodzę stąd. Aż chwila, chwila. Tutaj jest punkt jakiś? Nie. Zdawało mi się. Mm, kubeł. Policja. Dostać się na peron mam teraz, rozumiem.
Halo? Hej! Hej, co to za kor?
Co? Nie, nie odpowiada wam coś? Dobra. Kurde, z drugiej strony mam ten peron. Chyba. No wiecie co. A co za różnica z której strony?
Halo? Tak. Nie, nadal jestem na peronie. Tak, skarbie, wiem.
Dobra, udało mi się przez nich przejść. Zawsze jak coś takiego, coś zaczyna ten. Nic nie mówię, jakoś tak się w to... Wiecie, o co chodzi. Wczuwam się w to. Odrasta mi trochę ten właśnie, widziałem. Instynkt. Jak się uda mi się ukryć od tych gości.
Cześć, skarbie. Słuchaj, nie dam rady dojechać do domu. Pociąg mi odwołali. Nie, nie, wszystko gra.
Halo? O, cześć. Co u ciebie?
Zastanawiam się, jak tutaj przejść. Dobra, tutaj tak.
Mam wrażenie, że znam tego gościa.
Dobra, może się mnie nie będzie czepiał. No i git. Zostanę sobie w tłumie. I za chwilę wsiądę do pociągu i będzie koniec misji pewnie.
Cześć, tak. Nie, nic nie.
No, przepraszam cię.
Trzymaj.
Siedzę tu jak kołek.
Hm.
Dwa pociągi odjechały.
czterdzieści pięć sekund.
No, czterdzieści pięć minut.
Tylko policja tutaj blisko mnie chodzi.
Zawsze tylko
Wiem, że pewnie nic mu się nie stanie, ale...
<laughs> Za policjanta przebrany i niby ten, nie? Że w tłumie się ten.
Nie,
Jestem pewien.
Zresztą i tak byś się pewnie nie przebił. Chciałabym posłuchać.
Jak to jest możliwe właśnie, że, że wtapiam się w tłum, by, będąc policjantem?
Ktoś widział się po mieście.
Wiesz co?
A nie.
Pogadamy.
Ale to nic.
Nie mam pojęcia, czy jest już jakiś trop, czy jak. Nie wiem, nie wiem.
Zaraz przyjedzie pociąg.
Nawet tego nie wiem.
Przecież mi powiedzieli, że ten plaster ma z tyłu i już jestem wtopiony. Wyjąłem tą broń? Chyba nie.
Nie dowiesz się więcej niż ja.
<laughs> Podjeżdża pociąg, podjeżdża. Czemu tak daleko? Dobra. Muszę tam wsiąść. No i przejażdżka! I do widzenia panom. Udało mi się uciec. Jej, ja... W końcu! Długa misja, bardzo długa misja bym powiedział.